Musimy się spytać, okej. Okay. Mama, mogę cię zaprosić Hanię, a ja Patrycję. No dobra. Nagraj ze mną. No dobra, zaproście. O której godzinie? O szesnastej? To za godzinę będą? Albo o piętnastej. Jest piętnasta pięćdziesiąt osiem. To jest szesnasta jednak. <laughs> Do dziewiętnastej. No dobra, dobra. Lub do dwudziestej. No dobra, to zaproście sobie. I, idziemy do nich zadzwonić. Na pewno to dobry pomysł je zapraszać. Jeszcze coś. Jeszcze, jeszcze może ich mamy się zgodzą. Zgodzą się, pytałeś. Mama Hani powie, no Marta powiedziała, że... To znaczy mama ma koleżanki, no. Powiedziała, że raczej, że mogą je zapraszać. A, dobra. Kilka minut później. Jej, już za chwilę może będą. Chodźcie, czek- chodź, tu czekamy. To tu? Chyba. A w ogóle to czemu my tu przyszliśmy? O, a w ogóle czy ja cię znam? Jestem Patrycja, koleżanka Oliwii. A ja jestem Hania, koleżanka Justyny. O, to ona. Cześć Patrycja, wiesz kto to? Koleżanka mojej siostry. Cześć Hania, jej! Zrobimy pani sza. Pani... Dobra, na przywitanie. Przyniosła nam, nam sukieneczki. Pani sza, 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 pani za, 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 pani sza, pani za, za, pani Zosia z Warszawa. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż. Trochę piwa, trochę wódki i od tego jest malutki. Wii! <laughs> Bardzo fajnie. Dobra, chodźmy już do tej góry. Przebierzmy się. Okej, hop. Wow. Hop. Wow, ale pięknie wyglądamy. Ja wezmę nam ciuchy. Na początku na drugie piętro. Ach, już to wam będzie. Chodź, zobaczysz mój pokój. To ja go... A, bo ja go, go nigdy nie widziałam. Zapomniałam. Byłam u ciebie, ale jak byłaś w starym domu. A, okej. A, no tak.
No to wychodźcie. Ho, nie lubię się. A ja, a ja cię. Huh. To jest mój pokój dość mały, twoja siostra ma chyba większy. Przestań marudzić, przestań marudzić. Może pójść do pokoju mojej siostry. Możesz? Nie, nie możesz. To jest mój pokój. Ale tylko na chwilę. Chyba że będziemy się bawić razem. Nie ma opcji. To jest pokój mojego brata. Nie wchodźcie mi do pokoju, tyle razy wam mówię. Przyniosę pufy może. A, to mnie poszłam spać. Porysujemy coś? Nudzi mi się, mi też. Pograjmy. Tutaj mamy, musimy, jedna osoba zadaje pytanie, a druga musi odpowiedzieć do, póki nie minie czas. Okej, okej. Okay. Jakiego koloru jest morze? E, z, e, no, szar, szarego. Dobrze, przesuwasz się. <laughs> Bardzo fajna ta gra. No wiem. Po co my tu stoimy? Jedźmy na nasze, na piętro. Trzecie, to już do mojego pokoju. Myślałam, że na piętrze trzecim są jakieś pokoje inne. To nie, tam jest tylko mój pokój. Ale masz fajnie. Tam miała być piwnica, ja miałam być tam największy, ale, ale jak zrobię wojnę, że chcę mieć tu pokój. Ale ładny. No wiem. Tutaj odłożę nam ciuchy. Uy, zobacz. Umiesz robić takie fajne triki? No, to jeszcze nic, zobacz.
Nie uwierzysz, co Cristiano Ronaldo robi na wakacjach. Cristiano Ronaldo w tym sezonie strzelił trzydzieści siedem goli. Jednak w ostatnim meczu nie mógł grać z powodu zawieszenia. Dlatego postanowił udać się na krótkie wakacje ze swoją partnerką Georginą Rodriguez i swoimi dziećmi. Ronaldo, mimo że jest na wakacjach, to i tak zrobił sobie trening i pobiegał. Gość ma trzydzieści dziewięć lat i ciągle trzyma wysoką etykę pracy. Nie
Pobawmy się w hobby horsiary.
Mogę mieć ten? Okej, ja będę miała z niebieską.
Nie można mnie wyprzedzać. Boże, nie trafiłem go.
Jej!
Mruczek po obiedzie.
Co? Tu jest! Na korytarzu. A kto ci go tam dał? Mm, głodna się zrobiłam. Ja też. Spytajmy mamy. Okej. Czy nam coś zrobi, bo na bank nam coś zrobi. Nie może być tak, że my będziemy tu głodować sobie. Dobra, chodźmy już na dół. Pobawimy się jeszcze na może na moim placu zabaw. Okej. Chodźmy. A wy dziewczyny skąd macie te stroje? Hania, Hania, ja przyniosłam. A dobra, mama zrobi nam coś do jedzenia? Dobra, zrobię wam. Chcecie ciasto? Kawałek? Dobra. No my się pobawimy na podwórku. Whee! Ej, to mój dom. No tak, tam... No bo ty jesteś prawie moją sąsiadką przecież. Chodźmy na mój domek. Naprawdę masz duży ten domek. Mogą się tu zmieścić aż, aż dziesięć osób. Co tu robią aż dwie kaczki? A to nasze kaczki. To znaczy to są kaczki naszych sąsiadów. Zawsze tu sobie przychodzą. Dziewczyny, za chwilę będzie ciasto. Jesteśmy na polu.
I ciężkiego dębowego drewna. Zacząłem obrabiać drewno.
Muszę zrobić jeszcze drugie ciasto.
No i można wracać do pracy. Trzon jest już prawie gotowy. Teraz zobaczymy, czy ostrze tu pasuje. Pięknie weszło. Drewno dokładnie wygładziłem, pomalowałem protektorem, wywierciłem dziurę na klin trzymający ostrze, wbiłem klin, a puste przestrzenie wypełniłem kawałkami drewna, aby mieć pewność, że ostrze nie ruszy się z miejsca. I nowomocone siekiery mamy gotowe.
I już zrobione.
Czas na test. Jeśli uważacie, że tym
Chcecie do tego soczku? Tak. A ty, Hania? Też. Jeszcze im naleję soczku. Oj, wody mi się nalało niechcący. Tylko mama, pomarańczowego nam nalej. Już nalałam. Chodźcie już. Wow, macie rozkładaną kanapę? Ui! Może Hania zostać u nas na noc, jak jej mama się zgodzi? Na szczęście mam trzypiętrowe łóżko. Jak to trzy? Pokażę ci za chwilę.
Jeżeli będziesz
Byłam królową, razem jesteśmy królowami.
do lodóweczki, wybierasz kubek z mrożonymi owocami, płacisz osiem pięćdziesiąt.
No w sumie.
Idziesz do specjalnego automatu, wkładasz kubek z mrożonymi owocami i czekasz na swoją.
Czemu to ten kran się ciągle sam włącza? Dziwne, ale okej. Talerze damy do zmywarki.
Polecam serdecznie.
I niech ta zmywarka się kiedykolwiek zamknie.
Jeżeli Stać w tej kolejce jest na to sposób.
Ui! Przecież ty masz łóżko dwuosobowe, nie kłam. A widziałaś tam ten, no tą, tą, tą szparę? Jaką szparę? Co ty, o czym ty gadasz?
Tak się składa, że ja mam trochę ciepła więc sobie.
Czemu nam się winda u nas? Zobacz, widzisz tą szparkę? No tak. Trzyosobowe łóżko? Wow! Pewnie Patrycja z Oliwiem jak, będą, jak pójdą na noc, to no. Chodź, zadzwonimy do twojej mamy. Przez tablet się da radę. Wpisz numer. To masz. Tryn, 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 tryn. Halo? Dzień dobry, czy Hania może zostać u nas na noc? No dobrze, tylko jej przywiozę ciuchy. My tam mamy to i tak, to nie trzeba. No dobrze. Ui. Pewnie Patrycja będzie z nami spać.
Czy calisthenics
Nie, no on nie będzie z nami, tylko pewnie będą na kanapie sobie spać.
Jest ze mną Jacek Chęcik, który nauczyciel pływania. Mieliśmy już pięć lekcji. Jacku, co dzisiaj robimy?
Łap, łap. Skąd masz tyle zwierząt? Ukradłam bratowi. To jest mój pies. To jest mojej siostry. A to jest mojego brata Lama. A, to fajnie. A, dobra, no to okej. Bardzo ładne. E, cześć, e, przerywam historyjkę, bo następną część muszę, potem wrzucę następną część. Za chwilę może dzisiaj, może jutro, jeszcze nie wiem, ale na pewno ją kiedyś wrzucę. Nie wiem, ale na pewno wrzucę jutro lub dziś. To pa!